Drodzy sympatycy uczelni Collegium Intermarium, kochani studenci, szanowni Państwo, zbliża się koniec Wielkiego Postu i okres świąteczny, okres najważniejszych świąt dla chrześcijan na całym świecie. W tym szczególnym okresie, który będzie zapewne obfitował w spotkania rodzinne, w okres pewnej refleksji nad otaczającą nas rzeczywistością, chciałbym w imieniu swoim oraz całego zespołu uczelni Collegium Intermarium życzyć Państwu wszystkiego, co najlepsze, zdrowych, błogosławionych świąt i oby ten szczególny czas był dla Państwa i Państwa bliskich realizacją wszystkich marzeń i planów, które Państwo poczynili w poprzednim roku. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do śledzenia działań uczelni Collegium Intermarium, naszych pracowników, naszych studentów i zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej. Wszystkiego dobrego na święta.